Witajcie widzowie, ja jestem Sakayowski i dzisiaj opowiem wam o alternatywnej wersji losu Dwighta, jedynego, który zdołał zrozumieć, co się dzieje, zanim było za późno. Część pierwsza. Sygnały ostrzegawcze. Dwight wiedział, że coś jest nie tak. Może nie od razu, może nie w pełni świadomie, ale czuł, że świat wokół niego pęka. W tamtej wersji rzeczywistości sny nie były jeszcze tak realne. Mgła nie była jeszcze wszędzie, ale pojawiały się momenty drobne, niezauważalne dla innych, które go ostrzegały. Pierwszy raz zaczęło się to w biurze. Niby zwykły dzień. Światło jarzeniówki zaczęło migotać. Ludzie wokół zamarli w miejscu na dosłownie pół sekundy. Nikt inny tego nie zauważył. Ale Dwight poczuł chłód i ten dźwięk. Nieśmiały szum, jakby wiatr wciągał powietrze przez szczelinę między światami. Gdy wtedy to zignorował, nic by się nie zmieniło, ale Dwight zrobił coś, czego nigdy wcześniej nie robił. Część druga. Tropiąc mgłę. Dwight zaczął gromadzić informacje, notował daty snów, zapiski o tym, co znikało z jego codzienności. Śledził lokalne wiadomości, przypadki zaginionych osób, które znikały we mgle, często w miejscach, gdzie wcześniej pojawiały się anomalie. Zakłócenia dźwięku, zawieszenia czasu, dziwne zachowania ptaków. Trafił na wzmiankę o tajemniczej organizacji badającej zjawiska przesunięć rzeczywistości. Ich forum istniało tylko w Darknecie. Dwight im głębiej kopał, tym więcej nazwisk znajdował. Zaginieni z całego świata młodzi dorośli, często niezauważalni, ale zostawiający podobne ślady. Jake Park, Claudette Morel, Meg Thomas znikali bez śladu. Zero danych, zero sygnału, zero dowodów. Ale Dwight, dzięki dostępowi do wewnętrznych baz danych w pracy, odkrył coś, co przeoczyli inni. Każde z tych nazwisk przez moment zniknęło z systemów. Nie było ich w rejestracjach miejskich, aktach medycznych, dokumentach pracy. Jakby coś je wyczyściło. A potem wszystko wracało, ale z drobnym błędem. Inicjał inny niż wcześniej. Zmieniona data urodzenia o jeden dzień. Przesunięcie w bazach. Jakby coś wrzuciło ich z powrotem, ale z błędem. Wiedział już jedno. Byt nie tylko zabierał ludzi, on ich kopiował albo budował nową wersję ich samych w innym miejscu. Świecie poza światem. Część trzecia. Obserwator. To właśnie wtedy zaczęło się coś nowego. Dwight zaczął widywać postać, czasem w odbiciu szyby, czasem w kącie oka, wysoka sylwetka, zbyt smukła, by była ludzka i oczy białe, świecące, bez źrenic. To nie był morderca, to nie był człowiek, to był obserwator.
Na jednej z nocy, gdy obudził się zlany potem, znalazł na lustrze napis: Przekroczyłeś próg, ale jeszcze możesz zawrócić. Dwight wiedział, że to nie był przypadek, to było ostrzeżenie. I wtedy zrozumiał, że był blisko, bardzo blisko momentu wciągnięcia w wielu wersjach tej historii. To już byłby punkt, w którym by się obudził w obozie po drugiej stronie mgły, w krainie bytu. W następnej części Dwight odkrywa miejsce punktu przejścia styku między rzeczywistościami. Zaczyna walkę z czasem, by nie dać się pochłonąć. Część czwarta. Punkt przejścia. Dwight połączył wszystkie tropy. Sny zaginionych ludzi, anomalie w danych i obserwatora. Zaczął tworzyć mapę na ścianie swojego mieszkania. Nitki, zdjęcia, wydruki z forum. Wszystko zaprowadziło go do jednego miejsca. Las Blackridge. Opuszczony teren poza miastem. Z pozoru zwykłe miejsce, ale w jego centrum znajdowało się coś, czego nie da się racjonalnie opisać. Miejsce, gdzie mgła była nienaturalnie gęsta, gdzie kompas przestawał działać, a G P S wariował. Dwight odwiedził je nocą, wyposażony w latarkę, dyktafon i notatnik. Z każdą minutą w lesie czuł, jak dźwięki świata cichną, jakby coś uciszało przestrzeń wokół niego. I wtedy to zobaczył. Przejście, nie drzwi, nie portal, ale coś organicznego. Wklęsła struktura, jakby powietrze samo się fałdowało, mgła wciągana w wir, który przypominał oddech, a w jego środku coś pulsowało, coś, co nie było z tego świata. Dwight nie podszedł bliżej, zrobił krok w tył, potem kolejny i wtedy usłyszał głos, swój własny głos dochodzący z mgły. Za późno. Już jesteś po drugiej stronie. Część piąta. Decyzja. Przez całą drogę powrotną Dwight słyszał szept. Nie w uszach, lecz w głowie. Tak jakby coś próbowało przekonać go, że już nie ma odwrotu, że każda decyzja jest złudzeniem, a ucieczka jest nieunikniona. Ale Dwight nie był już tym samym człowiekiem. Nie był już biernym obserwatorem swojego życia. Zaczął działać. Dotarł do starego kontaktu z uczelni, profesora, który badał zjawiska związane z śliskimi punktami rzeczywistości. Ten dał mu ostatni element układanki – świadomość własnego istnienia. Była kluczem. Byt nie mógł wciągnąć kogoś, kto w pełni zrozumiał, że istnieje między światami. Kogoś, kto utrzymuje silną kotwicę w rzeczywistości. Dwight miał taką kotwicę. Swoje zapiski, swój dziennik, dźwięk, pamięć, własną tożsamość, a więc postanowił ją umocnić. Część szósta. Próba pochłonięcia. Wszystko miało kulminację pewnej nocy. Dwight znowu śnił, ale tym razem nie był to sen. To była próba przejścia. Świadomość wciągnięta do symulacji stworzonej przez byt. Cichy las, generator w oddali, kruki i palety. Oraz morderca, Trapper, który już na niego czekał.
Dwight wiedział, że to nieprawdziwe, ale byt nie potrzebował prawdy, potrzebował emocji, potrzebował, by Dwight uwierzył, by się poddał, by zaakceptował to jako rzeczywistość. Ale Dwight był gotów. Podszedł do generatora, położył na nim dłoń i zamiast naprawiać, zaczął rozmontowywać. Krzyczał głośno swoje imię i odliczał daty i lata wstecz, jak mantrę. Nie jesteś prawdziwy. Ja jestem Dwight Farfield. Mam dwadzieścia cztery lata. Jest trzynastego września. Jestem w swoim mieszkaniu. Byt zareagował z furią. Krajobraz zaczął się rozpadać. Traper zniknął. Kruki eksplodowały z czarnego dymu. Świat zaczął zwijać się w sobie. Ale Dwight nie dał się pochłonąć. Obudził się we własnym łóżku, spocony, z dłońmi zaciśniętymi na notatniku. I coś się zmieniło. Mgła zniknęła. Obserwator przestał się pojawiać. Dwight, tak, jemu się udało. Jako jeden z nielicznych zrozumiał mechanizm działania bytu, zanim został pochłonięty. To nie siła fizyczna ani odwaga go ocaliły, lecz świadomość. Przestał się bać, zaczął rozumieć, a co najważniejsze, zakotwiczył. W chwili, gdy próbowano go pochłonąć, nie dał się zwieść iluzji. Wyrwał się nie siłą, lecz prawdą o sobie. To był moment, w którym byt zrezygnował. Dwight nie trafił do mgły, nie znalazł się na próbnych arenach. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej takich materiałów, to zapraszam do pisania w komentarzu, do lajkowania i subskrybowania, jeśli jeszcze tego nie robisz. Zachęcam również do dołączenia na Discorda, ponieważ za jakiś czas pojawi się tam konkurs, w którym do wygrania będzie D B D lub y, PaySafeCard o wartości pięćdziesiąt złotych. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i cześć!
Bez zbędnego przedłużania, pierdolenia jakiś śmieci, nowy track do odsłuchania. Dziki pies, słuchajcie dzieci, to jak wody do jebania. Dziki pies i dziki w sieci, poty mam do potowania. Nie używam dużo leci, bez zbędnego przedłużania, pierdolenia jakiś śmieci, nowy track do odsłuchania.